AquaTomi T V, witam wszystkich serdecznie. E, dzisiaj mm, chciałem Wam pokazać zakupy, które zrobiłem. Takie małe drobiazgi akwarystyczne plus e, przygotowanie. E, będę się przygotowywał do, do startu tej małej kosteczki. E, ci co oglądają, to wiedzą, o jakiej kosteczce mowa. O tej, co kupiłem sobie właśnie na, na, na wiwarium w zeszłym roku. No i tak miałem się zbierać za start tej kostki, ale jak to ostatnio wspomniałem, że e, nawał obowiązków po nowym roku. Myślałem, że będzie troszeczkę mniej pracy, ale jednak wyszło jak wyszło. Mniejsza o to, do rzeczy. E, więc zakupy. Co zakupiłem sobie? Mm. Zakupiłem sobie e, dyfuzor narurowy do, do swojej dwieście czterdzieści. E, to na pewno wszyscy dobrze znacie już. Akwarium, Akwarium Amatorskie T V też prezentował to na, na, na swoim kanale. E, oczywiście recenzję też zrobił do tego. Czekałem właśnie na to, na tą recenzję, co on o tym powie, bo tak właśnie byłem też zainteresowany e, tym dyfuzorkiem narurowym, z tego względu, że e, co jak co, e, bąbelki w akwarium są fajne, ale tylko na chwilę, akurat w moich oczach. Znudziły mi się, mi się totalnie bąbelki w akwarium i e, szczerze mówiąc powoli zaczyna mnie to drażnić. No a wiadomo, C O dwa w akwarium roślinnym e, jest potrzebne. Więc to była jedna z rzeczy, którą zakupiłem. E, kolejne, w sumie to może pokażę Wam. E, dobra, zacznijmy od tego. E, zestaw C O dwa z firmy Dennerle. E, coś takiego. To jest e, zestaw się nazywa Primus sto sześćdziesiąt. E, co zestaw zawiera? Znaczy ogólnie to tak, już mówię. Ten zestaw został zakupiony do, y, do mojej pięćdziesiątki, która miała być low-techem i w sumie, w sumie chyba już nim nie będzie. I tak, i yy, miałem problemy z, w tej pięćdziesiątce duże z, z nitkami, z watą. Yy, na jednym z forów yy, wszyscy mi mówili, że mam za dużo właśnie światła i że muszę mieć, yy, muszę dozować C O dwa w, i nawozić to akwarium. Co prawda światło jest yy, Nie są to świetlówki, więc jest, jest opcja regulacji tego światła. No i tak pojechałem na zakupy, mówię, a wezmę ten zestaw C O dwa, przyda się, jak nie do tego, to i do innego. No i tak, dobra, do rzeczy, co w tym zestawie się znajduje? W zestawie znajduje się tak, e, komplet nawozów, znajduje się e, oczywiście makulatura. E, co tutaj mamy dalej? Jest tutaj indykator C O dwa. E, jest do tego jedno uzupełnienie, jedno albo i więcej, zaraz zobaczymy. Nie, przepraszam, dwa są. Wlewa się płyn do środeczka, umieszcza się to w akwarium na szybie i podczas dozowania C O dwa płyn e, niebieski powinien nam się zabarwić na kolor zielony, e, czasami może nawet na żółty. I w ten oto sposób pokazuje nam, e, jakie mamy, jaką mamy zawartość C O dwa w akwarium e, i przy okazji e, P H wody. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj jeszcze tak, jest tutaj zaworek przeciw, przeciwzwrotny. Jest tutaj reduktor, taki mały. Jest tutaj wężyk też na pewno. Butla C O dwa, taka. Butla jest bodajże pięćset gramowa, jak się nie mylę. Hmm. Tak, pięćset gramowa butla. Yy, są to butle nieuzupełnialne, nie, nie nabija się już ich, to są butle jednorazowe. Yy, podejrzewam, że to do tej mojej pięćdziesiątki, jeżeli to zastosuję, yy, to nie będzie, nie będzie yy, tak, tak szybko się zużywało to C O dwa i poza tym koszt, koszt tej butli nowej, pełnej wcale też nie jest taki znowuż drogi. Jest to do zniesienia prze, prze, przeze mnie, więc nie ma naj, najmniejszego problemu z tym. Może kiedyś później zainwestuję sobie w butlę, którą można sobie nabijać. Tutaj jeszcze jest dołączony, dołączona skala, skala P H do tego indy-, indykatora właśnie, który jest tutaj w pudełku. Dalej mamy tak. Jest oczywiście wężyk, tak jak już wspominałem. Oj, tu wężyk. Wężyk zielony do C O dwa.
Ten indykator sobie schowam. Jest tutaj e, taki gadżet, jest to nic innego jak dyfuzor C O dwa, e, drabinka taka. I teraz tak, e, tędy nam wchodzi C O dwa, przemieszcza się na dół, zostaje wypuszczony na dole bąbelek i on sobie tą drabinką śmiga do góry, przy okazji się rozpuszczając. Zbiera się tutaj pod tą kopułą i tędy ma kontakt, w tym miejscu ma kontakt z wodą. Jest to na zasadzie, y, można powiedzieć, dzwona tak samo. Y, szczerze mówiąc, mnie się to nie podoba. Jest to kawał plastiku z dwoma przystawkami i na pewno zajmie kupę miejsca w akwarium. Czy, czy, będzie, czy to działa sprawnie, czy nie, szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć, nie będę tego testował. Ja zamierzam użyć e, prawdopodobnie dyfuzora z kostki lipowej, gdyż chcę go gdzieś umieścić tak, żeby po prostu nie był też widoczny. I tak, no w sumie tu jeszcze jest tak, jest w zestawie mały śrubokręt do wyregulowania e, regulatora, znaczy się mm, reduktora. Co jest w zestawie nawozów? To jest Perfect Plant System Set i ten zestaw zawiera nawozy z firmy Dennerle, nawóz E piętnaście Feractive, V trzydzieści Complete i S siedem Vitamix. I teraz Wam powiem, co to, co który jest dokładnie. Więc tak, zaczniemy od, od może od V trzydzieści. A tutaj się posilę taką małą ściągą, żeby nie uniknąć dodatkowych później pytań. Nie testowałem tego jeszcze, nie wiem jak to działa. Będę po prostu królikiem doświadczalnym, można powiedzieć. I więc tak, V trzydzieści. V trzydzieści mam dwa razy, bo jeden kiedyś dostałem w gratisie, coś takiego. Jak robiłem zakupy takie bardziej bogatsze, można powiedzieć, w sklepie akwarystycznym, to dostałem to jako dodatek gratis. Tutaj jest, jeszcze gdzieś miałem ten V trzydzieści, to jest, czy to to jest? Tak, i to jest V trzydzieści. I tu na przykład V trzydzieści, już wam mówię co to jest. V trzydzieści to jest, e, sekundka, E, to jest nawóz po prostu taki kompleksowy do wszystkich e, roślin. Jest to nawóz taki, e, można powiedzieć, ja jest to płynny. Kiedyś miałem coś podobnego, był taki bardziej żelowy ten nawóz. E, I tutaj się zaleca na przykład, ten jest z kroplomierzem i tutaj producent podaje sześć kropli na dziesięć litrów wody i takie jest dawkowanie tego. To jest ten nawóz S V trzydzieści. Nawóz ym, kolejny to jest S siedem. Znaczy się to bardziej nie jest nawóz, tylko z tego co już wyczytałem, te S siedem Vitamix to jest yy, yy, płyn odżywka odpowiadający za zdrowie i witalność roślin oraz zwierząt w akwarium. Taki gadżet po prostu. Kolejną rzeczą z tego zestawu są pigułki. Nie, nie, nie takie pigułki. Są to, <laughs> są to yy, tabletki z, z, biały, z białym żelazem. No taki gadżet. Ja nie używałem nigdy żelaza w tabletkach. Te żelazo, które używam do swoich akwariów, to jest żelazo z, z bodajże Easy Life Ferro. I nie wiem, czy to jest białe. W każdym razie po kolorze nie można tego powiedzieć, bo tam to jest brązowe. Co do tych nawozów, no to zobaczę, jak to będzie działać, zobaczę, jak to się będzie sprawowało. Kiedyś przy okazji, jak będzie ku temu szansa, okazja, podzielę się z Wami swoją opinią na ten temat. Kolejną rzeczą, którą mam, którą kupiłem, to jest też z firmy Dennerle Humin Elixir. Jest to, można powiedzieć, może nie tyle uzdatniacz, jest to taki wywar, można powiedzieć, z, z liści katapangu, z kory dębu, z szyszek czarnej olchy. Jest to dodatek po prostu do, do akwariów Blackwater, można powiedzieć. Ja to stosuję w swoich, swojej dwieście czterdzieści roślinniaków, pięćdziesiąt tak samo to stosuję. Jako po prostu no, można tym obniżyć troszeczkę P H i wiadomo, no, garbniki, humusy są tak samo spożywane przez rośliny, więc jest to pożyteczna rzecz w akwarium.
Kolejną rzeczą, e, też z firmy Dennerle, jest e, nawóz N P K Booster. I to jest, jak już sama nazwa mówi, zawa-, zawiera, y, fosfor, azot i potas. Y, w ilościach, mm, w ilościach, no już wam szczerze mówiąc powiem, y, jak tutaj jest dawkowanie tego. Tutaj mam taką tabelkę. I tak, producent podaje, że pięć mililitrów tego nawozu na sto litrów wody jest tak, w pięciu mililitrach na sto litrów wody będziemy mieli dwa i pół P P M azotu, zero przecinek jeden P P M fosforu i zero przecinek pięć P P M potasu. Słyszałem dużo fajnych opinii właśnie na temat tego nawozu, że jest dosyć, dosyć dobry. Ja ten nawóz stosuję w pięćdziesiątce, no tak jak mówiłem, no zacząłem nawozić tą pięćdziesiątkę i to wszystko, te wszystkie tutaj produkty, te Dennerle, które Wam pokazałem, wszystko są, wszystko jest kupione do tej pięćdziesiątki, będzie tam stosowane. Oprócz tego, tak jak mówiłem, zajm-, zajmę się startem tej swojej kostki dziesięciolitrowej. Tak, tak, dziesięć litrów. Nie jest to mega wanna, ale chciałem stworzyć coś takiego małego, co by cieszyło oko. I teraz tak, do tej pięćdziesiątki co sobie kupiłem, już Wam pokazuję. Może zacznę od... Oczywiście, będzie to, pięćdziesiątka będzie na, yy, znaczy pięćdziesiątka, kostka będzie na ziemi ogrodowej, yy, z, z kulkami gliniano-torfowymi i wiadomo, przysypane wszystko żwirkiem. Yy, jak się nie mylę, będzie, mam tam jeszcze jakieś resztki żwirów, yy, różnej gradacji, różnych kolorów. Yy, to są pozostałości z akwariów, które mi zostały. Oczywiście nowe, nieużywane. Także jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, nie, nie wyczaiłem, który, który żwir zastosuję. Z roślinek, które tam kupiłem sobie do tego, będzie mały heniu. Są, mam dwie paczki, powinny wystarczyć dwa koszyczki na, na kostkę dziesięć litrów. Eee, mam do tego też również tak kamienie. Kupione takie czerwone, czerwone, fioletowe, coś takiego kamienie.
Coś, jakąś kompozycję z tego ułożymy. Jest kamień taki, z mniejszymi, z mniejszymi jakimiś takimi odłamkami. Prawdopodobnie rozłupię go na pół, żeby były dwie takie części. Wtedy będę mógł to ładnie sobie fajnie jakoś ułożyć. Bardzo ładnie widziałem kompozycję akwariów z, z takimi właśnie skałkami i zielone rośliny. Wygląda to naprawdę mega fajnie, naprawdę, uwierzcie mi. Co jeszcze mam? Kupiłem sobie Riccię. Też będzie zastosowana w tym akwarium. Riccia, jeżeli ktoś nie wie, coś takiego. Jest to roślina pływająca. Ona lubi się tworzyć w takie właśnie, w takie kępki i pływa przy powierzchni wody. Eee, Co ja zamierzam z tą riccią zrobić? No, u mnie nie będzie pływała, chyba że wypłynie. Postaram się, żeby tak nie było. Riccie, wiem, że jest to roślinka również, którą bardzo często przymocowuje się do, do różnych dekoracji. Tworzy fajną, taką zbitą masę zieleni, tak jak właśnie tutaj na tej kulce. Jest to bardzo fajne do przycinania tak samo. I mam taki korzonek, który wygląda mniej więcej jak drzewo. I ten korzonek e, chcę obłożyć. Obłożyć. No, zastanawiam się, albo zostanie przyklejona ta riccia, albo delikatnie przywiązana sznureczkiem, przed, oczywiście przed włożeniem do, do kostki. E, Nie wiem, czy właśnie tego korzonka nie ustawić po prostu tak w akwarium, żeby był on w miarę łatwy do wyciągnięcia ewentualnie i wtedy zawsze mogę coś poprawić na, na tą ricją, czy ją przyciąć po prostu, czy coś, bo wiadomo, no nie czarujmy się, w takiej kostce małej e, człowiek włoży rękę i już e, nie ma miejsca, prawda? A wyciąganie tego, jeżeli będzie ten korzeń zakopany, wyciąganie tego z, z, z podłoża, no to wiadomo, z czym się wiąże, prawda? Tak więc <clears throat> to by było w sumie na tyle z, z tych zakupów, co sobie kupiłem. Kostkę jak będę startował, oczywiście podzielę się z Wami swoimi... Postaram się zrobić jakiś, jakiś mały taki film, zmontować, jak, jak to przebiegał, przebiegało startowanie, start tej kostki i spróbuję to wrzucić na, na kanał, żebyście mogli obejrzeć.
E, co dalej? No w sumie to by było na wszystko. To było wszystko na, na, na temat, e, więc zapraszam Was e, do oglądania, do komentowania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć.